Ja pierdolę, rozjebę coś zaraz. Ja pierdolę, serio kurwa tutaj stali? To kurwa bomba na... Wszyscy kurwa są... Nie na. Ja pierdolę, no. Headshot. Jak kurwa? Je...
You are so fucking noob.
Shut the fuck up! No kurwa, jak on nie dostaje? Ja pierdolę. No ja pierdolę, oczywiście, że we mnie, kurwa. Ja pierdolę, kurwa. dziewięćdziesiąt, kurwa. Nie, myślałem, że będzie patrz.
Co to jest?
Kill równa się kick.
Aha, że ty.
No jak kurwa za ścianą byłem? Kurwa!
Mówi się... Achillesa.
Oczywiście kurwa! Jebane, lagi jebane. No wybierz ten kurwa broń! Chłop kurwa nie ma głowy, no. No ja pierdolę, no! Chłopa kurwa nogę widać się nie zabija. Ej, ej, kurwa! Co on tutaj robił? Co ten kurwa pomarańczowy jebaka kurwa z dupy pizdy chuj robi? Kurwa! Zamknij pizdę tą jebaną, celu jebany. No kurwa mać no! No chuj, ja pierdolę. Co za jebana gra.
Raszuję wam aparty.
Eee! No ja pierdolę kurwa. Ile on dostał z tego deala? Nic kurwa, cfel. No kurwa! No jak kurwa? Ja pierdolę, jaka gra jest jebana. Łeb kurwa, debilu jebany, co ty w ogóle pleciesz za pierdolisz, kurwa, te kocopoły zajebane, kurwa, farmazon stęchlizna, kurwa, ci w łeb, kurwa, jebany, kurwa, nygusie zajebany, kurwa, psiarzu, kurwa, debilu. Report, racist.